Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj film, w którym omówię Guild War oraz Star Expedition. Były już te mody opisywane, jednak chciałbym zaznaczyć, no zrobić odświeżenie taktyki, jak warto tutaj grać, żeby coś ogarnąć więcej. Oczywiście jak znajdziecie jakiś stary z tych filmów, one są aktualne. Dzisiaj chcę to tak w pigułce troszeczkę o tym opowiedzieć. Sklep, store czy Guild Tech też już wszędzie były opisywane, więc nie będę się powtarzał. Znajdziecie te filmiki, generalnie Guild Tech to i tak budujcie, to jest najważniejsza rzecz w grze, jak zaczynacie grać Guild Tech. Store ma dużo rzeczy fajnych, za te złote gemy można wiele kupić i warto praktycznie większość z tego kupować, co ja kupuję też jest opisane w filmie. Ale to nie dzisiaj, dzisiaj Guild War oraz Star Expedition. Co zrobić, żeby mieć dobre punkty, żeby w ogóle mieć coś z tego, nie tylko, że o wygra nasza gildia i mało co dostajemy, tylko żeby też korzystać z punktów w questie, z Awakeningu i ogólnie. Ja sobie nagrałem, e, ogólnie to przedstawię Wam i zarówno wyniki gildyjne, jak tam nam idzie, czy idziemy do przodu, czy nie idziemy, to jest do naszej gildii takie informacje. E, przedstawię Wam również e, tutaj ostatnie wyniki są z Expedition, coś co, jaką tutaj taktykę można zastosować oraz e, właśnie, no skupmy się na tym filmie, czyli ja sobie nagrałem e, Star Expedition poprzedni i będę tutaj omawiał, czyli tak, zaczynamy. Mm, może to troszeczkę tutaj uda mi się jeszcze ulepszyć. Może być coś, nie, może być bardziej coś takiego. Mamy Star Expedition, zaczynamy. Pierwsza sprawa, jak wejdziecie, tutaj mamy walkę z przeciwnikami. Star Expedition jest bardzo fajny, tylko szkoda, że go trzeba robić manualnie, bo każda walka wygrana daje nam taką runę, którą później i tak się ona automatycznie na koniec się sprzedaje za mm, guild coiny. Dodatkowo za granie tego Star Expedition też jest, tak jak mówiłem, quest w Awakeningu, czyli naprawdę same plusy. Generalnie są tutaj drogi najkrótsze, które zalecam przechodzić nimi. Ja po prostu teraz wybrałem jedną z lepszych drużyn i przechodzę jedną z takich dróg. To jest pierwsze, pierwszy dzień, to tak naprawdę musimy po kolei przechodzić przez wszystkie. Wybieramy jak najkrótszą drogę do bossa, by go pokonać, odblokuje się kolejna mapa. I co tutaj wybieramy? Po pierwsze, po prawym, prawy dolny róg mamy coś takiego jak Advance i tam, gdy klikniemy oraz sety, no może sety, skoro teraz akurat są pokazane. Zobaczcie, mamy do dyspozycji różne O S I S i tak, O S I S, mm, Ja to jeszcze może tutaj pokażę, bo ten filmik to trochę tak jest. Raz, raz jest, raz nie ma. Ogólnie tak, Narin set to daje bonusy do od razu tarczy oraz takie bardziej bonusy ogólne i mi to się wydaje, że jest najlepszym setem na taką, jeżeli nie macie jakiejś skomplikowanej, mocnej drużyny, to ten Narin set, który teraz widzicie, jest fajnym, bardzo uniwersalnym ekwipunkiem. Żeby zdobyć jego całkowitą e, moc z niego, to trzeba ułożyć cztery kawałki. Założenie dwóch tych samych kawałków, czyli zobaczcie, w tym momencie mam dwa ekwipunki Narin i jest po lewym napisane Narin to piece set effect, czyli mamy efekt za dwa. I to daje, to jest bardzo fajny ogólny set Narin, tak jak mówię. Jeżeli e, interesuje Was jak największy damage na bossie, co, z czego ja korzystam, małym mm, kosztem jakby swoich postaci, jak też nie macie ich bardzo wielu mocnych, to polecam każdemu też tam kątem y, pobocznie łapać Osis, albo nawet głównie Osis, a pobocznie Narin. E, ale ja też ten ból, bóle, bula składam jako dwie części, czyli mój finalny seed to jest Osis cztery i ból dwa. A jeżeli miałbym naprawdę słabą drużynę, to budowałbym Narin. Jeżeli macie słabą drużynę, ale macie chociażby dziesięć gwiazdek na postaci, to prawy dolny róg, tak jak mówiłem, klikacie Advance, dajecie tam postać i ona dostaje poziom E pięć. Jeżeli macie postać E pięć, ona dostanie ulepszenie do tego Imprintu poziom czwarty, czyli tak naprawdę możecie słabymi postaciami tutaj dorównać graczom dużo mocniejszym. To, co teraz widzicie, to jest walka z bossem. Generalnie e, póki nie pokonamy każdego stage'a, co teraz widzicie tych na mapie, boss będzie bardzo mocno bił, w szóstej turze nas na hita ściągnie i generalnie zasada jest taka, żeby pokonać jak najszybciej całą mapkę, żeby móc tego bossa już tak dodatkowo klepać mocniej. Na początku musimy przejść przez cztery. No niestety tutaj załączyłem coś innego. Ten boss to potem jeszcze będziecie pokazywać. Będzie, z powrotem do tego wrócimy, ale dobra. Mamy te poziomy, zobaczcie. Jest level siedem najwyższy. Na początku musimy do level cztery przechodzić po kolei. Level jeden, dwa, trzy, cztery. Po prostu przechodzimy po najkrótszej trasie. Potem nam się odblokuje, że możemy wybrać pięć, sześć, siedem w jakiejkolwiek chcemy kolejności. Ja i tak zalecam iść po kolei pięć, sześć, siedem. Jeżeli nasza gildia będzie taka mocniejsza, że damy radę taktyką fajną, to można zrobić tak, że połowa drużyny bije piątki, połowa siódemki. Jeżeli się uda w jednego dnia to odblokować, to będzie sam, to będzie dla nas dużym plusem, że to zaliczymy. Ale często u nas bywało tak, że na przykład jednej osoby brakowało w level siedem, już jest cała taktyka no to opóźniona. Czyli lepiej po prostu iść po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Choć szósty bonus nie jest aż tak znaczący. Czyli bijemy nasz po kolei jak najkrótszą drogą, po kolei wszystkich przeciwników.
Advance po prawej zwiększamy naszym postaciom e, moc. Star Imprint, czyli to są takie runy, które nadajemy naszym postaciom, najlepiej w cztery komplety je składać z czterech kawałków, jeden komplet i drugi z dwóch, to da nam fajne bonusy. Bardzo fajnymi do ogólnej gry jest Narin oraz Osis, który się przyda na walkę z bossem, do taktyki, która później Wam pokażę. Jest też kolejna taktyka z innym ekwipunkiem, który będzie za chwilę. Na razie zrobimy przerywnik. Przepraszam, że to jest tak y, y, może y, trochę chaotycznie, ale teraz pokażę Wam Guild War, który jest trochę prostszy. Generalnie jak zaczynamy grać Guild War'a, to jest wojna jeden na raz na miesiąc, jakby się on, ona uaktywnia. Mamy fazę pierw budowania, której tutaj nie widzicie, przygotowania. Gdy mamy fazę przygotowania, ustawiamy naszą drużynę składającą się z pięciu drużyn w którymkolwiek domku. Jak układacie tą drużynę, yy, i czy tutaj będzie to widoczne? Zaraz zobaczymy chwilę. Czekaj. Eee, Może tutaj, może nie. Dobra, czyli tutaj tego nie zobaczymy. Jak układacie drużynę, macie do dyspozycji pięć slotów. Tak, coś takiego jak tutaj widzicie. Gdy układacie, mamy, wybieracie w domku, jakim chcecie ją ustawić, swoją drużynę, macie pięć slotów i macie tam do dyspozycji od góry do samego dołu napisane rangi, w której ona będzie, od której ona będzie walczyć. I ja e, tam... Mm, oh my god, czemu to jest nie po kolei, czemu ja to tak zrobiłem? Generalnie... E, Kurde, taktyka jest taka, po prostu na samej górze wybieram, możecie wybrać drużynę, która będzie najmocniejsza, bo nią będziecie, ona pojawi się w każdej walce, a coraz niżej, coraz słabsze, ponieważ czym wyższy poziom, to one się odblokują. Taktyka jest taka, żeby zrobić albo jedną najmocniejszą, albo nawet kilka troszeczkę słabszych, ale takie by pokonały innych przeciwników, bo gdy e, wchodzimy do, tutaj do walki, jak my chcemy zawalczyć, możemy kliknąć Smash, to co teraz widzicie, klikamy Smash i ustawiamy nasze drużyny. Na szczęście Fenix jednego peta możecie wszędzie ustawić, czyli jak macie wymaksowanego jednego peta, to ładnie wszędzie dawa, będzie dawał on bonusy. I możecie tutaj ustawić swoje drużyny. Ja, jak widać, tutaj poustawiałem kilka, czasem jest jakaś void postać, jakieś pojedyncze, czasem nie. Generalnie fajnie jest tu dodać jakieś użyteczne pięciogwiazdkowe postacie, jak nie macie pełnych drużyn, czyli typu Sherlock, typu Tix, typu e, nawet ta po prawym dolnym rogu, co ona też ginie i coś tam robi.
Zapomniałem jej nazwy. E, cokolwiek pięciogwiazdkowego, co daje jakieś fajne bonusy, można tu jak najbardziej użyć. Zawsze to jakiś dodatkowy, dodatkowy bonus. E, nie wiem, Aleria też zabierze atak, może się udać. E, Kerry fajnie, może skinie, wróci z powrotem. Ignis się świetnie sprawdza tutaj, żeby zbuffować naszą drużynę i żeby mieć szansę na wygraną, ponieważ tu walczymy z innymi graczami, którzy ustawili te drużyny. No i tutaj taktyka jest też taka, że tak naprawdę możecie patrzeć, co ma przeciwnik i ustawić mocniejszą posta-, mocniejsze drużyny tam, gdzie ma mocniejszych. Oczywiście ja tego nie robię, po prostu ustawiam taki schemat, jaki mam i nim cały czas jadę. Minusem tego jest, ta, jest taki minus, yy, że gdy ułożycie sobie tak jak ja teraz mam wszystkie drużyny, to wam cały czas przechodzi. Każdy kolejny smash w tym sezonie, w kolejnym będzie taki sam, tylko jeżeli jakąkolwiek z tych postaci gdzieś zużyjecie, to wam smash w Idle Masterze nie będzie działał, czyli musicie co jakiś czas tu zaglądać, czy to wam w ogóle działa. To jest też mega sprawa, ponieważ to też działa do questów w Awakeningu, także to też są dodatkowe punkty, które nawet jeżeli was gildia nie interesuje, to zainteresują was po prostu punkty do darmowego kolejnego Awakeningu. Czyli generalnie, zobaczcie, tu jest na przykład już e, drugi jakby, mm, druga, druga jakby tura i e, tak jak normalnie jest tu, mm, to jest słabo przedstawione. Po prostu dwie naj-, od góry są pokazane najlepsze drużyny każdej post-, każdego z ludzika, którego tam ustawiliście, a może być aż trzech graczy na jednej lokalizacji z jednej gildii. No i od tego to też jest taka, tu też jest takie zapytanie, co robić, jeżeli nie mam bardzo słabe postacie, czy ustawić i brać udział w tym Guild Warze, jeżeli wiem, że tylko przeciwnik więcej nabije na nas punktów niż my zrobimy. No pewnie to nie jest dobra taktyka, ale ze względu na to, że jest, po prostu chcemy mieć punkty, to polecam i tak to robić w, w gildii, się za to brać. No i tak. Także o, tutaj na przykład w Smoshu miałem, nie miałem pełnej postaci i Idle Master mi mógł nie smaszować tego, także to też jest taka opcja. Uff, to było nie aż tak super, ale jak klikniecie Idle Master, zjedziecie guild i jeżeli już jest wszystko ustawione, to te smasze wam będą działały. Także podsumowując, w gildii staramy się, uzupełniamy całą drużynę pięciu gwiazdkowych postaci, jak nie mamy nic lepszego, żeby był jakiś bonus aury, żeby był jakiś bonus damage'a, atakujemy wszystko, staramy się ustawić naszą drużynę przed rozpoczęciem Guild Waru pierwszą, najlepszą, albo rozłożyć na pierwsze, od na górze najlepsze, na dole najgorsze, ponieważ może się zdarzyć sytuacja taka, że na samym dole w ogóle nie dojdziecie do tego, bo ona się odblokowuje na najcięższym etapie gry. Tak jak ostatnio chyba nawet nie doszliśmy do ostatniego etapu, tylko na przedostatnim, czyli tam mogła ta jedna drużyna nawet nie brać udziału, także to jest ważna sprawa. Wróćmy może do Star Expedition i pokażę Wam, czemu Ignis Osis Set jest taki dobry i czemu, jak tam w ogóle robić obrażenia. E, czyli tak, to jest taka moja drużyna, którą ja sobie gram. Hmm, widzieliście tam cztery carry, Vesa i e, Vesa i jak ty się nazywasz? Ignis. To jest taka budżetowa wersja, ponieważ tu nie mam, nie wiem, na przykład tu mogłaby też się sprawdzić Freya, jeżeli by nam nie ginęła, bo mogłaby dawać truciznę i byśmy mogli dać peta, który zadaje większe obrażenia podpalonym targetom. To też jest w ogóle nie jest późny etap gry, więc tu dużo bo damage'a nie zrobimy. Generalnie zobaczcie, ile C C w naszego, naszych, na, naszych ludzików wchodzi. Bardzo dużo. Zrobiliśmy sto trzydzieści, sto siedemdziesiąt trzy miliony obrażeń tylko taką drużyną. I to było za sprawą Osis Setu. Osis Set jest tak działa, że... A tu jest normalna drużyna dla porównania, zobaczcie, ile tym będzie. Osis Set działa tak, że jeżeli ktoś nam ginie, to dostajemy buffy. A że carry często ginie, to dostajemy dużo buffów. No i tutaj normalna drużyna, zobaczcie ile, tak jak sumujemy, to było co szesnaście, niecałe siedemnaście milionów, także różnica olbrzymia. Sama Vesa z carry, a cała drużyna e, normalna. Tutaj teraz dałem e, Antlers Kane. Czy tu już są wszyscy? Zobaczcie, jeszcze nie ma dwóch ostatnich bossów. No i tu już raczej nie będzie problemu dobić ten, e, zobaczcie, sześćdziesiąt milionów. To też jest to, że jeżeli boss ma mało procent, my mu zadajemy nie aż tak dużo obrażeń. No i tu już z taką drużyną, czyli nie E pięć, a dziewięciogwiazdkowa Ignis, no dużo mniej też zadała, także to też trzeba mieć na uwadze. To wszystko było za sprawą Osis setu, tak jak mówiłem. Gdy ktoś ginie, dostajemy bonusy. E, jeszcze jedną taktykę Wam zaraz przedstawię. To jest Narin set, który, tak jak mówiłem, jest o, dobry. Kos set, który teraz widzicie, jest taktyką oddzielną, którą warto też stosować, jak macie akurat specyficzne postacie, czyli między innymi Elwię. Elwia to jest postać, którą ja nie mam na E pięć na swoim koncie i ona raczej do tej taktyki jest najważniejsza. Fajnie do tego mieć Vesę, Ignis, Freję i ewentualnie Harlo, Halore, Moraxa, czy kogokolwiek, kto tam może podpali, Waldeka może, który nada krwawienie i też z, te, wtedy odpowiednim petem możemy robić damage'a.
Ogólnie K O S, ekwipunek jest taki, że na początku każdej tury usuwamy wszystkie C C i za każde usunięcie odnawia nam się H P, zwiększa nam się atak i przez to możemy kręcić naprawdę spore obrażenia. Tylko tak jak mówiłem, potrzebna jest tu Elwia, ponieważ łatwo bez niej zginiemy. I to, ta taktyka też jest dos-, dobra, tylko jeżeli mamy aktywowane wszystkie bonusy. Wszystkich mamy pokonanych już te domki dodatkowe i możemy zrobić jakieś obrażenia. Tutaj zobaczycie moją akt-, e, drugą drużynę, czyli Vesa, e, Kerry, Kerry i E O S. E O S jest tutaj też bez jeszcze dwóch ostatnich budynków. I E O S jest tutaj też świetna, ponieważ nawet nie to, że sama w sobie ona robi duże obrażenia, bo później te obrażenia u niej maleją, ale ona podpala i wtedy przez Feniksa zadajemy olbrzymie obrażenia, także ona się tutaj świetnie sprawdza. Ja akurat tutaj stosowałem na niej Punisher of Immortal, a na niej ten artefakt Endless Cane do obrażeń. E, tu mamy z powrotem do e, pokaz do Guild War'a, czyli tak, to jest defensive lineup. Tutaj wybrał go, czemu nie pokazuje mi, jaki to jest nickname, Andrew. E, Andrew wybrał bardzo fajnie, czyli na samej górze najmocniejszych miał postacie i one zawsze brały pierwszy udział w walce, a czym niżej, to tym później, czyli mogło się zdarzyć, że ci na dole nie brali udziału. Ja przykładowo tutaj zrobiłem trochę kaszanę i wybrałem tak trochę tu, trochę tu i na przykład Taksja, która tam była, w ogóle nie brała udziału w tej walce. Na tym koncie, no troszkę, to nie wiem, kto to był, to też tak średnio, no bo dwie postacie Void na samym dole, a akurat wtedy nie doszliśmy nigdzie dalej. Mam nadzieję, że tu wszystko się nie popsuło. Dobra. E, także to tyle. Mm, jeszcze możemy podsumować wyniki, e, jakie tam poszły. Jakie mieliśmy wyniki. E, Więc tutaj, tak jak pokazywałem, fajnie mi się... O, dobra, nie da rady pokazać. Pokażemy tylko wyniki tutaj dostępne, powiększymy, żeby było widać, co się dzieje u nas w gildii. Po prawej mamy starsze, po lewej mamy nowsze i widać też, jak zaznaczyłem tam, gdzie są naprawdę kiepskie jakieś wyniki, a tam, gdzie ktoś coś działał. I na przykład widać, że kilka osób sobie, pomimo tego, że mają mocne konta, po prostu na niektórych sobie nie, albo nie chce im się grać, albo z różnych przyczyn. Na przykład tutaj Despress kropka p l na Guild Warze fajnie pięćdziesiąt cztery miliony, tu tysiące, czterdzieści tysięcy, czyli jakby on gra, ale Guild Expedition olewa, w ogóle nie ma tam praktycznie obrażeń, co może mu się po prostu nie chce tego robić, ale tak jak mówię, włączenie ekwipunku Osis, danie tam carry na postacie główne i startujemy i same wam się obrażenia robią tak naprawdę dużo większe niż dwa miliony. Ja tam potrafiłem w... E, to jest w milionach? Czy w miliardach? Chyba w miliardach to jest. Więc dwa, trzy. Może w milionach. To są punkty, nie obrażenia. Dobra. Eee, także to są punkciki i generalnie tak jak możecie tutaj zobaczyć, mamy... Mm, mi się wydaje, że całkiem ładnie nam tutaj idzie. Tu na Star Expedition sto siedem milionów strzeliłem, to jest bardzo wysoki wynik, jak widzicie, w stosunku do innych. Renfree tutaj gra tą taktyką z tymi kozami. Ja tu też bardzo wysoki zrobiłem ze względu na tą E O S, a na tej samej taktyce jakby bez E O S to jest tylko dwadzieścia dwa, <laughs> czyli różnica kosmiczna. No i Guild War podobnie. Andrew tutaj przoduje, jeżeli chodzi o Guild War, także fajnie nam nadrobił punktów. Oczywiście w Guild Warze czym dalej wyjdziemy, to też więcej punktów, także to też różnie bywa. Także zachęcam do brania się do roboty i grania w gildii. Będę musiał was popędzać. <laughs> Ci, co tutaj nie grają. Większość da się fajnie na Smashu robić, ale niekoniecznie wszystko. Dobra, tyle na dziś. Jeszcze w komentarzu napiszę taki skrót, wydaje mi się tego, co warto. Na Facebooku może wstawię zdjęcia, jakieś przypominę, tak, no jakąś pomocną grafikę do tego, bo no ciężki temat. Dobra, tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.